Zimny dreszcz, tak nazywa się poziom. Ruszamy. To są flary, mam pełno, nie zbiorę. Może właśnie porzucajmy trochę flarami. A? Raz, dwa, trzy, pyk, pyk, pyk. Dla każdego po flarze. Tak jest, korzystajmy z broni, bo tutaj mamy dużo strzałów. No, panie goblinie. Jak to jest mieć flarę w oku? Chyba nieprzyjemnie. No właśnie. Amunicja. Aerozole. I kolejny przeciwnik z flarą w plecach. No, panie goblinku. Dobra, niech się trochę popali. My tymczasem. Ło, wpadniemy do wody. Tutaj cały czas lód pęka, drodzy widzowie. Na tym poziomie, więc się dzieją różne rzeczy. Tu też nie było tej dziury, a jest. Ale dzięki niej możemy teraz wskoczyć tutaj. I kolejną broń sobie przetestować. TNT. Idziemy na start. Uzupełniamy flary. No i idzie dobrze. Do wody możemy skoczyć i przeszukać, co tu jest. Trochę flar i pancerz. Ale pamiętajcie, że tlen też jest tutaj cenną walutą. Oddychamy i lecimy dalej. Tutaj, co ciekawe, napalm też działa w wodzie. Właśnie są to przeciwnicy tacy właśnie, jak to widać. To lepiej się w ten sposób z nimi, drodzy widzowie, poradzić. Ta woda nic wielkiego nie skrywa. Ona jest tutaj połączona, widzicie? Tutaj ciach, tam byliśmy. Tutaj możemy zanurkować. Po zdrowie. I jak widzicie, wypływamy w takim jeziorku, płyniemy dalej i zakręcamy tutaj kółeczko. Więc w wodzie nic nie ma. Idziemy dalej. Tutaj lepiej sobie wziąć jakąś fajną broń. Może być taka. Tam było dwóch. Tam ktoś lubi być, tam ktoś lubi być. No właśnie. Skakujemy. Ciach i flary. Widzicie, tutaj jest ściana. Nic tam niby nie ma, ale jak pójdziemy troszkę dalej, ta ściana zacznie się... No, widzicie?
Tutaj wszystko cały czas się rusza. Trzeba być czujnym. Jednym dynamitem trzech niemiłych panów. No chodź, gargulcu, chodź. Szybki. Szybki jak błyskawica. Uuu, trafiony. Padłeś, nie powstawaj. Gdzieś jest jeszcze jeden. Tam jest sekret, drodzy widzowie. Tam się musimy dostać, żeby zdobyć taką fajną tutaj mega apteczkę. Co ciekawe, wracając się jeszcze na chwilę do tej nowo opadającej ściany. Jak przeskoczymy tutaj, to tam mamy sekret. Ale do niego możemy dostać się też z innej strony i tą inną stronę wam pokażę. No chodź już tutaj, Mendo. Ale uparty, dobra. Tego to cię z flary. Hopa. Chłopaki spadają. No niestety te gargulce są bardzo tutaj. No chodź, chodź i walcz. Dobra, udało się. Po tobie. Hop, siup. I teraz tak, rozpędzamy się. Bez butów. I możemy wziąć zdrowie. Tylko że ono nam daje plus 100, a mamy 200 maksymalnie. Chłopaki pospadali. Bardzo dobrze. Zapiszmy sobie więc. Bo używamy teraz butów, drodzy widzowie. Buty się przydadzą. Poszły. Hopa, hop. I przeskakujemy tutaj na tą półeczkę. Flara na do widzenia. I tam u góry wam pokazywałem. O. Ciach, ciach. Pamiętacie? Ten sekret? No właśnie. Sekretem jest ta tutaj półeczka. Tylko ostrożnie, bo poza nami jest przepaść. Spadniecie, zginiecie. Pierwszy sekret tutaj, drugi sekret na tej półce tutaj. Dwa sekrety zaliczone. Hop. Jak mi się gargulców, to tutaj nie brakuje. Oj nie. Okej, i do góry. I jesteśmy przy tej budowli. Tutaj już byliśmy, tylko od dołu to się nie dało skoczyć. Jesteśmy od góry. I tutaj są drzwi. Czyli przez które przejdziemy. Chcę tylko się jeszcze gargulców pozbyć. Nie jest to potrzebne, ale chciałbym to zrobić. Okej, Flara zrobił swoje? Tak jest. No Mendo, chodź już tutaj. Ja nie wiem, po co z nim walczę, chyba dla czystej satysfakcji.
Dobra. Gin, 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 gin. Pamiętacie, na początku gry oszczędzaliśmy te flary? Teraz to. Gdzie popadnie? No patrzcie, o, to jest przegięcie, no. To jest najszybszy przeciwnik na świecie. Szybszy niż kule? Walcz, stchórzu. Matko, w końcu. Nie, <laughs> on jeszcze żyje. Nie, no nie wytrzymam. Tam mamy klucz. Tam też możemy się dostać. W końcu. O matko, o matko. Do klucza możemy dostać się na trzy sposoby. Pierwszy, rozpęd z butami i przeskok. Najtrudniejszy, mało opłacalny. Drugi, dużo prostszy, przeskok na tą półkę i iść do środka i jesteśmy. Jest też trzeci sposób, sekretny. I go wykorzystamy, widzicie tutaj? No właśnie. Rozwalamy ścianę, wchodzimy do środka. Od razu zdobywamy buciki. Kolejna szczelinka. I drodzy widzowie, będąc tutaj. Gdzie jesteśmy? Uwaga. Haha, proszę bardzo. Przy kluczu, który widzieliśmy. Co ciekawe, możemy rozpędzić się i wrócić tędy, ale możemy też wrócić tą samą stroną, którą przeszliśmy. Wystarczy użyć butów. Przy okazji można zebrać trochę fajnych rzeczy. I robimy powrót. I jesteśmy tutaj u góry. Tak więc stąd możemy skoczyć tutaj. Akurat mamy kluczyk, bo go zebraliśmy. Możemy też otworzyć drzwi, tak jak tutaj, bez klucza. I nad nami jest przeciwnik, to prawda, ale to pomieszczenie jest liczone jako sekret. Oczywiście dostajemy się tam za pomocą butów i mamy wszystko. Mamy 5 na 5. Proszę bardzo. Pięknie. Siubidu. Tutaj akurat widzicie, wszystko jest zamknięte. A gdzie się w ogóle znajduje ten budynek? Zaraz wam pokażę. Tu jest woda, to już wszystko chyba zebraliśmy, tak. Ten budynek jest tutaj. Pamiętajcie, stąd zaczynaliśmy. Tędy i ten budynek. Mamy do niego dostęp od samego początku jako tako, ale nie mamy kluczy, czaszki. Tego nie idzie zeksplorować za bardzo. Spokojnie i czyściutko. Kolejne drzwi.
Idealnie. Po wszystkim. Uważajcie, bo akurat tutaj mamy ogień, który nas spala, a nic w środku nie ma. Więc nie warto tam w ogóle wchodzić. Rączki. Z rączkami trzeba być ostrożnym. Bum. Żeby nie zrobić czegoś głupiego, to sobie zapiszmy jeszcze. Ciach, przycisk. Przycisk uruchamia maszynerię. O, amunicja do mojej ulubionej broni. Maszynerię u góry. Zaraz tam pójdziemy. Tędy lub tamtędy. Proszę. Wudu. Pułapka. Podwójna. Bo nie dość, że ogień. To jeszcze stąd wyskakują laleczki voodoo. Znaczy laleczki voodoo. <laughs> Te rączki. Tu się możemy schować, drodzy widzowie, i już nigdy więcej stąd nie wyjść. Nie musimy kończyć tej gry. Przynajmniej jesteśmy bezpieczni, prawda? Voodoo mam, laleczkę, tak więc spokojnie. Pułapka zaliczona. Wyjście na zewnątrz też jest. Pójdziemy dalej, możemy teraz zobaczyć, jakby to wyglądało od drugiej strony. Wejdźmy przez te drzwi. I widzicie, jesteśmy w tym miejscu. Ciekawe, tutaj delikatnie, nie dając się spalić, możemy zabrać naboje, przydadzą się. Ok, no i teraz możemy iść na górę, bo nikt nas tu już nie czeka. Może nie chodźmy z dynamitem na bliską odległość. Apteczka, flary i po flaszy. Stąd przyjść. Ładny widok był. Dobra, spalenie. Kolejne drzwi. Ten sam klucz. I patrzcie, gdzie jesteśmy. Pamiętacie? Tak, jak nie. To się odwraca. Mamy dostęp do mega pancerza. Idąc przez te drzwi, trafiamy do tego sekretu. Wszystko tu się zgadza. Patrzcie, można od tej strony i możemy tutaj zejść i spadamy na dół. Taka sytuacja. Ok, wszystko nasze. No i wszystko mamy przeszukane, więc wracamy na górę. To miejsce, przeskakujemy. Te drzwi są zamknięte, ale właśnie z tego sekreciaka, ala sekreciaka, możemy je otworzyć, patrzcie. Otwieramy. I teraz mamy już drzwi otwarte. Ciach, trach, na górę, przez te drzwi, przed siebie i do wyjścia. No ale jeszcze dwóch przeciwników zabijemy. Akurat dwóch mi brakowało do szczęścia. Warto było walczyć z takimi gargulcami. Dzięki temu mamy 100% zabójstw. <laughs> Tak można żyć. Drodzy widzowie, kończymy poziom.
Halo. No, już myślałem, że coś się zepsuło. Stare gry mają tyle problemów różnorakich, że <laughs> człowiek się spodziewa, że coś się zepsuje, ale nie, wszystko działa, wszystko działa, zabiliśmy wszystkich przeciwników, mamy wszystkie sekrety, tak więc dobry dzień, kolejny dobry dzień. Zobaczymy, czy jutro będzie podobnie dobry. <laughs> Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, cześć.